Z budynków oświatowych zniknęły flagi związkowe wywieszone na znak protestu przeciwko najnowszym propozycjom rządowym. Protest został zawieszony.
Nasz protest został zakończony. Był to protest skierowany przeciwko próbie zmiany karty nauczyciela, a wprowadzenie asystenta.
Na czym to wprowadzę? Dlaczego nie godziliście się na asystenta? No to miał być pomocnik nauczyciela.
Tam było kilka jakby takich aspektów. Przede wszystkim pierwszy to, że nauczyciel asystent jest zatrudniony z kodeksu pracy, nie z, z karty nauczyciela. Ten nauczyciel nie podlegałby ocenie pracy. A poza tym również nie było dokładnie sprecyzowane, za co ten nauczyciel asystent by odpowiadał.
Czyli to było coś takiego zawieszonego w próżni.
Tak, bo nie, nie sprecyzowano po prostu, za co ten nauczyciel asystent czy asystent nauczyciela ponosiłby odpowiedzialność. Bo jeżeli na przykład jest nauczyciel prowadzący, tak to ładnie nazwano, no to on odpowiada za proces dydaktyczny, wychowawczy i opiekuńczy. Natomiast na pewno by nie było tak, że w tym momencie nie jest sprecyzowane, za co odpowiedzialność ponosi ten nauczyciel asystent. To, że on jest, ale go właściwie tak nie ma, bo za nic nie odpowiada. Natomiast realizuje wszyscy zadania wynikające z karty nauczyciela.
Był jeszcze problem finansowania asystentów.
Tak, to jest kolejna sprawa, po prostu tak naprawdę wyglądało to na takie kukułcze jajo podrzucone samorządom, gdyż to jak gdyby samorządy miały znaleźć środki na asystentów. I w tym momencie pojawiła się taka propozycja, że oczywiście finansowanie ze środków Unii Europejskiej dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. No, w tym momencie samorządy musiały pisać, czy konkretnie dyrektorzy placówek ubiegających się o takich asystentów nauczyciela, musiały pisać o środki unijne.
Sprawa ucichła, protest został zawieszony.
dziesiątego, dziesiątego kwietnia odbyło się posiedzenie Senatu i nastąpiła zmiana projektu. Ten projekt obejmuje w tej chwili tylko nauczycieli klas jeden trzy i ewentualnie świetlic. On musi teraz wrócić do Sejmu i zobaczymy, co będziemy robić dalej.
Jeżeli Sejm tych zmian nie zaakceptuje, to?
Nie potrafię powiedzieć w tym momencie, ale uważam, że to jest po prostu dalszy ciąg próby obchodzenia karty nauczyciela przez kodeks pracy. Proszę zwrócić uwagę, że to wprowadza jak gdyby podział na dwie kategorie nauczycieli. Zatrudniony z karty nauczyciela, tak, z możliwością awansu zawodowego i z kodeksu pracy.
Czyli podział środowiska.
Sam, sam podział środowiska to jest raz. Dwa, już od razu się pojawiły głosy wśród samorządowców, że pierwsze co zrobi powiedzmy tam burmistrz w Środzie Wielkopolskiej, to rozwiąże umowy z nauczycielami zatrudnionymi z karty nauczyciela na świetlicach, a zatrudnionych z kodeksu pracy.
Czyli szkoda dla środowiska.
Jest to szkoda dla środowiska.
Tak naprawdę wydaje mi się, w tej całej idei zabrakło sprecyzowania konkretnie, za co by odpowiadał ten asystent, tak? Bo powiedzmy idea nauczyciela prowadzącego to istnieje choćby nawet wśród, w procesie dyplomowania czy mianowania, czyli w procesie uzyskiwania awansu zawodowego.
Tu awansu, ścieżki awansu nie było.
Nie ma możliwości ścieżki awansu i tak dalej. Proszę zwrócić uwagę, że ci y, nauczyciele asystenci nie wiadomo na jaki czas by byli zatrudnieni, to jest kolejna sprawa, a dwa, również jak gdyby wygląda na to, że y, nie potrafiono sprecyzować, czy oni będą na rok, dwa, trzy, czyli w momencie, kiedy, do kiedy wystarczą środki finansowe.
Będziemy śledzić razem z wami dalszy bieg sprawy, ale wasze środowisko jest również zbulwersowane nowymi zasadami dotyczącymi podręczników, przede wszystkim no tego pierwszego podręcznika bezpłatnego.
Znaczy się istnieje rzeczywiście podział w środowisku nauczycielskim. Część z nas oczywiście jest również rodzicami, tak? Jest to ten pierwszy elementarz opracowany przez panią minister edukacji, został zareprezentowany. Z tego, co mi się udało zajrzeć, on zawiera również błędy merytoryczne.
Jakie?
Choćby nawet powiedzmy to, że nie wprowadza zasad czytania. Proszę zwrócić uwagę również, że ten podręcznik to jest, będzie jedyny, jedyny słuszny podręcznik, tak? Narzucony z góry przez Ministerstwo Edukacji Narodowej. Ten cały proces y, dystrybucji podręczników ma się zakończyć w roku dwa tysiące siedemnastym. Y, Zużycie podręcznika określono na trzy lata. Y, Zakłada się środki finansowe, że w przyszłym, w tym roku już od września obejmie on uczniów klas y, pierwszych szkół podstawowych. W roku dwa tysiące piętnastym ma objąć uczniów klas pierwszych i drugich szkoły podstawowej, bo już będzie jak gdyby drugi już ma być etap tego, i również uczniów pierwszej klasy gimnazjum w dwa tysiące piętnastym roku.
Czyli będzie to taki jeden program dla wszystkich uczniów szkół podstawowych i gimnazjalnych. Dla nauczyciela pozostawiono zero inwencji własnej.
Tak, yy, proszę zwrócić uwagę, że ja w tej chwili miałem możliwość wyboru podręczników, wyboru programów nauczania, natomiast tego jak gdyby zostanę pozbawiony. Będąc rodzicem, zdaję sobie sprawę, jakie są ceny podręczników, tak? I tutaj była możliwość jak gdyby chyba szukania możliwości negocjacji z wydawcami odpowiednich cen. Te środki, które są zakładane do przekazania samorządom, one nie są wysokie. To są w granicach pięćdziesięciu złotych na podręcznik, tak? Podręcznik ma być bezpłatny, ale pięćdziesiąt złotych na podręcznik i ćwiczenia, czyli w granicach około siedemdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu złotych.
Czyli to jest mało.
Według mnie to jest mało, bo jeżeli na przykład zakładamy, że proces ten dydaktyczny obejmuje klasy cztery sześć, mówię o szkole podstawowej, no to powiedzmy w klasie czwartej już ćwiczenia są i z języka polskiego, matematyki, Z historii i choćby nawet również z innych przedmiotów, tak? Natomiast proszę popatrzeć, że tutaj jak gdyby w tym nauczaniu początkowym, dla mnie jednym z istotniejszych wprowadzających dziecko w ogóle w to życie szkolne, wiele szkół poczyniło konkretne zakupy na pomocy dydaktyczne, na całą obudowę tych programów, które zostały wybrane przez nauczycieli, czy przez szkoły. Bo to na przykład szkoła nie wybierała je, y, wielu programów. Wybierano najczęściej jeden, żeby on był kontynuowany przez trzy lata we wszystkich klasach nauczania jeden trzy, tak? Zakupiono pomoce, zakupiono tablice, te programy, które myśmy otrzymywali jako nauczyciele, miały pewną obudowę pakietów, tak? Choćby nawet tablice dydaktyczne i tak dalej. Teraz tego nie będzie.
Czyli nauczyciel będzie musiał radzić sobie sam.
Tak, no rozumiem, opinia publiczna zawsze twierdzi, że nauczyciel prawie nie pracuje, tak? Bo to słynne dwadzieścia godzin etatu, natomiast w tym momencie, no powiedzmy, samo przygotowanie procesu y, pomocy dydaktycznych, no to jest jak gdyby znów cofnięcie się chyba w czasie.
Wspomniał pan również o błędach merytorycznych w tym podręczniku. Czego te błędy dotyczyły?
Y, Mam nadzieję, że po prostu nauczyciele, konkretnie nauczyciele przedmiotów nauczania początkowego będą mogli stwierdzić dokładnie, ale ja wiem, że na przykład dotyczy choćby nawet zasad poprawnego czytania, wprowadzenia zasad czytania. Tam również jest jak gdyby no, podręcznik, który no, będzie, będzie wymagana zmiana jak gdyby podstaw programowych, które w tej chwili obowiązują.
Czyli?
<laughs> Nazwijmy to kolejna reforma, tak? Mała reforma, czyli nie wiem, to jest jak gdyby taka zastępcza reforma, tak? Przerabiamy to od dwa tysiące dziewiątego roku, żeśmy się nastawili na wspaniałe kształcenie ogólnokształcące. W tej chwili politycy nawet zaczynają się chwytać za głowę, że zrobiono wielki błąd, likwidując tak naprawdę kształcenie zasadnicze. Podejmuje się, podejmuje się próby powrotu do tego wykształcenia zasadniczego, do umocnienia tych szkół, do poprawy ich bazy lokalowej, do rzeczywiście takiego jak gdyby zapoznawania z zawodem, możliwości wyboru. Natomiast myśmy parę lat temu na siłę nastawili się na kształcenie ogólnokształcące, które w tej chwili się okazuje po prostu no, błędem.
I takim błędem może być również to, o czym pan wspominał w tym nowym podręczniku.
Tak, znaczy się cały ten cykl po prostu uważam, że y, będzie to jak gdyby jednolita y, polityka oświatowa państwa, tak? Ale konkretnie dotycząca jak gdyby jednego kierunku. Czyli w zależności jaka partia będzie przy władzy, to będzie sobie zmieniała treści podręcznika.
Spółka Aquatour ma kolejną bardzo dobrą propozycję dla uczniów szkół podstawowych i gimnazjalnych.
Wspólnie z Miejską Jednostką Obsługi Oświaty na dwa miesiące przedwakacyjne, maj i czerwiec, zakładamy, że pogoda no, może być różna. Także osoby, które chcą aktywnie ten czas spędzić, a chcą się uniezależnić od pogody, uczniów szkół podstawowych, gimnazjalnych z ważną legitymacją szkolną zapraszamy na basen w godzinie piętnasta szesnasta, dni powszednie od poniedziałku do piątku i na korty w dni powszednie od poniedziałku do piątku od jedenastej do siedemnastej. Na kortach będzie do dyspozycji instruktor i sprzęt tenisowy.
Pokaże, jak stawiać pierwsze kroki w tenisie lub pomoże tym zaawansowanym zdobyć kolejne stopnie, kolejne, kolejne umiejętności. Natomiast na basenie oczywiście pod opieką naszych ratowników i instruktorów.
Rozumiem, że to wszystko jest bez opłat.
Bez opłat. Uczeń nie podnosi żadnej opłaty, tylko musi przyjść z ważną legitymacją szkolną i oczywiście z chęcią uprawiania sportu. Liczymy na to, że odzew będzie duży, ponieważ tutaj majówka już nam pokazała, że przy takiej niestabilnej pogodzie, nawet jak jest słoneczna, ale wystarczy, że trochę chłodu, to już te aktywności na zewnątrz są mniej atrakcyjne. Korty mamy, jak wiadomo, i ziemne, i kryte. Zawsze znajdzie się miejsce dla uczniów. Zapraszam.
Zespół Szkół numer sześć zaprasza gimnazjalistów dziesiątego maja na Dzień Otwarty Szkoły. Od godziny dziesiątej do trzynastej uczniowie i nauczyciele przybliżą obraz szkoły, proponowane kierunki kształcenia oraz odpowiedzą na wszystkie pytania. A wszystko to w atmosferze doskonałej zabawy z udziałem licznych atrakcji. Również Zespół Szkół numer pięć, dawny mechanik, organizuje dni otwarte.
Zapraszamy na początek dziewiątego maja. Wtedy można odwiedzić szkołę, zapoznać się z, tutaj z naszym profilem kształcenia. <clears throat> A kulminacja tych dni otwartych będzie dziesiątego w sobotę, kiedy to organizujemy już kolejną, czyli trzecią wystawę pojazdów zabytkowych. W ramach tej wystawy oczywiście można będzie piękne samochody i motocykle oglądać. Piękny nasz traktor Ursus C czterdzieści pięć, który będzie odpalany. Yy, oczywiście będą konkursy z nagrodami sprawnościowe, konkursy o wiedzy, wiedzy motoryzacji i o wiedzy o szkole. Yy, będzie koncert zespołu znanego szczecineckiego James Button Band, yy, który między innymi był słyszany w programie trzecim Polskiego Radia. A także główna atrakcja to będzie zespół Dixie Band, który zagra w rytm pracy naszego ciągnika Ursus.
A więc o której zaczynacie w piątek i w sobotę?
No, zapraszamy już od godziny dziesiątej w piątek, a także od godziny dziesiątej w sobotę.
A jeżeli ktoś ma jakiś zabytkowy, ciekawy pojazd, chciałby go zaprezentować w sobotę tutaj na waszym placu, czy może przyjechać? No bo macie już ten program ustalony, ale jeżeli coś takiego się zdarzy, ma szansę pokazać się z swoim, swoim pojazdem?
Jak najbardziej zapraszam, jeżeli to jest pojazd oryginalny, w dosyć ciekawym stanie, to jak najbardziej zapraszam. No, nie do wszystkich mi się udało dotrzeć, na pewno tu mieszkańców Szczecinka i okolic, którzy posiadają zabytkowe pojazdy. No, jeżeli ktoś taki się znajdzie, to jak najbardziej zapraszamy.
A z takich ciekawych, oprócz Ursusa, który już był prezentowany w ubiegłym roku, ale jeszcze do końca nie był tak wyremontowany, jakie jeszcze pojazdy ciekawe będziemy mogli tutaj zobaczyć?
No myślę, że to znane wszystkim szczecineckim mieszkańcom Ford T przedwojenny, Citroen B L jedenaście, prawdopodobnie przyjedzie Adler przedwojenny, no i wiele ciekawych motocykli, również przedwojennych.
A więc warto się wybrać tutaj w sobotę i po prostu zobaczyć ciekawe, ciekawe pojazdy.
Serdecznie zapraszam.
Dzień otwarty organizuje również zespół szkół numer dwa. W trakcie trwania otwartego dnia zwiedzanie szkoły, zapoznanie się z ofertą edukacyjną. W piątek od godziny jedenastej do siedemnastej na gimnazjalistów czeka moc atrakcji, w tym degustacja różnych potraw, pokazy makijażu i tym podobne.
Już drugi raz Zespół Szkół numer dwa imienia Księcia Warcisława czwartego zaprasza wszystkich gimnazjalistów oraz ich rodziców na tak zwane Dni Otwarte Szkoły. W tym czasie będziemy chcieli zaprezentować zarówno budynek szkoły, klasopracownię, wyposażenie, jak również to, co w tej szkole się na co dzień dzieje, czyli będą przygotowane w formie praktycznej zajęcia pokazowe, pokazy fryzjerskie, kelnerskie, baristyczne, czy też z innych takich kół zainteresowań przedmiotowych, teatralnych. Będą zajęcia sportowe, a więc cały szereg atrakcji, które czeka na wszystkich gości w piątek.
Od której godziny można zacząć przychodzić?
Czekamy na wszystkich już od godziny dziewiątej, a więc w kolejnych grupach zorganizowanych czy niezorganizowanych również będzie można przyjść, zwiedzić szkołę pod opieką nauczycieli, uczniów oczywiście. Będą spotkania informacyjne ogólne, ale również będzie można się włączyć w tą zabawę, coś przygotować, wziąć udział samemu w zajęciach, które nauczyciele razem z uczniami przygotowali na ten dzień.
Jeżeli ktoś nie jest w grupie zorganizowanej, chciałby przyjść sam, do której godziny ma czas?
Na pewno do godziny dziś szesnastej szkoła jest otwarta. Na, zapraszamy w tym czasie, w, jeśli ktoś nie jest w formie zorganizowanej, również może podejść, czy to sam uczeń, czy rodzic z uczniem, czy sam rodzic. Zostanie na pewno mile przyjęty i, i oprowadzony po obiektach szkolnych.
ósmego maja, to jest w czwartek, starosta szczecinecki i burmistrz Szczecinka organizują obchody Dnia Zwycięstwa. Obchody rozpoczną się o godzinie dwunastej na cmentarzu wojennym.
Tradycyjnie ósmego maja starosta szczecinecki organizuje uroczystość na cmentarzu wojennym w Szczecinku. Przypomnę, że to spotkanie odbędzie się i ta uroczystość odbędzie się o godzinie dwunastej na cmentarzu wojennym w Szczecinku z udziałem kompanii honorowej, którą wystawi jedenasty Batalion Ewakuacji Sprzętu w Czarnem. Jak zwykle będzie to uroczystość dość podniosła, jak zwykle o charakterze głęboko patriotycznym. Nie zabraknie podczas tej uroczystości wystąpienia starosty szczecineckiego pana Krzysztofa Lisa, który jak zwykle przypomni naszą historię Polski, ale również w sposób odpowiedni nawiąże do obecnej sytuacji, bo o historii oczywiście powinniśmy pamiętać, powinniśmy pamiętać o swojej tożsamości, stąd organizacja właśnie tej uroczystości.
Kwiaty złożone zostaną pod pomnikiem żołnierzy radzieckich i polskich, ale również pod pomnikiem lotników alianckich.
Lotników alianckich, ale również pod pomnikiem, zwyczajowym pomnikiem koło kaplicy cmentarnej żołnierzy Armii Krajowej. Serdecznie zapraszam w imieniu starosty szczecineckiego wszystkich mieszkańców Szczecinka i powiatu szczecineckiego na tą uroczystość, bowiem jest ona wyjątkowa, szczególna. Tak jak wcześniej powiedziałam, należy pamiętać o naszej polskiej historii, o tym, co wydarzyło się wiele lat temu, bo jakby nie patrzeć, jednak historia koło zatacza i ona ma również odzwierciedlenie na to, co jest dzisiaj. O historii należy pamiętać, należy pamiętać o tym, co działo się na ziemiach polskich w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku i z całą pewnością serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców do uczczenia właśnie tego dnia w sposób szczególny. Bądźmy wszyscy i spotkajmy się na cmentarzu w Szczecinku ósmego maja.
W piątek i w sobotę w Szczecinku odbędzie się jedna z najstarszych i najbardziej prestiżowych imprez muzycznych w Polsce, trzydziesty szósty Konkurs Młodego Muzyka.
Konkurs jest naj, najstarszym takim konkursem w Polsce tego typu, no i zjeżdżają do nas najlepsi z najlepszych, żeby wziąć udział w konkursie.
Jaki jest program konkursu?
Mamy konkurs przez dwa dni, przesłuchania uczniów oraz wieczorem koncerty laureatów.
Jak to godzinowo wygląda?
Więc od godziny dziewiątej do godziny osiemnastej są przesłuchania, a o dziewiętnastej jest koncert laureatów w piątek dziewiątego maja i w sobotę dziesiątego maja.
Ogłoszenie wyników?
No i koncert laureatów jest poprzedzony ogłoszeniem wyników, no i właśnie wtedy jest koncert naj, najlepszych wykonawców. Myślę, że to jest ciekawa propozycja dla, dla naszych mieszkańców, żeby posłuchać, jaki jest poziom w Polsce tych instrumentów.
W tym roku przesłuchania nie tylko w szkole.
Tak, ze względów organizacyjnych, ażeby konkurs trwał krótko, a treściwie, przeprowadzamy go również we, w sali konferencyjnej, w sali na zamku, tutaj obok szkoły. Natomiast ogłoszenie wyników i koncert laureatów najstarszej grupy jest w sobotę w auli Szkoły Muzycznej o godzinie dziewiętnastej. Serdecznie zapraszam wszystkich.
Dyskusyjny klub filmowy Szok zaprasza na majowe projekcje. W maju pokazane będą cztery filmy.
Dyskusyjny Klub Filmowy Szok zaprasza wszystkich miłośników kina na kolejne projek- projekcje filmowe, które przygotowaliśmy w maju. Zaczynam od kina czeskiego. Najnowszy, przedpremierowy w zasadzie, jeśli chodzi o polskiego dystrybutora, pokaz filmu Jana Hřebejka, więc takiej bardzo znamienitej postaci współczesnego kina czeskiego. Film zatytułowany Po ślubie.
Do, na polskie ekrany, do normalnej dystrybucji film wchodzi dopiero w lipcu. No, my mamy to szczęście, że możemy Państwu go pokazać dużo, dużo wcześniej, dlatego no, nie ukrywam, że bardzo mnie to cieszy, tym bardziej, że e, tak jak powiedziałem, Jan Hřebejk jest jedną z najwybitniejszych postaci czeskiego kina. Mówi się, że to jest to taki naturalny następca Milosza Formana. E, W drugiej kolejności zapraszamy z kolei na kino brytyjskie. E, Znakomity dreszczowiec i dramat obyczajowy zatytułowany e, Locke, film, na który czeka cała Wielka Brytania w reżyserii Stevena, Stevena Knighta. Dwie ostatnie projekcje to znowu kino czeskie i dla odmiany kino duńskie. Trzecią środę miesiąca zapraszamy miłośników czeskiego kina ponownie do Kina Wolność na projekcję D K F-owską. Pokażemy film Jedna ręka nie, chlasz, nie klaszcze Dawida Ondrzyczka, a na zakończenie premierowy pokaz duńskiej komedii obyczajowej, taki, takiej duńskiej odpowiedzi na Wilka z Wall Street, film zatytułowany Seks, podatki i nar- Seks, podatki i narkotyki w reżyserii Krzysztofa Boa. To jest taki duński, stosunkowo młody reżyser, który w zasadzie w Polsce jest zupełnie nieznany. Będzie więc okazja na to, żeby przyjrzeć się nieco bliżej, jak wygląda jego warsztat filmowy. Wszystkie projekcje filmowe tradycyjnie odbywają się w każdą środę miesiąca o godzinie osiemnastej trzydzieści. Serdecznie zapraszam.
dziewiątego maja Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji organizuje Dzień Otwarty. Odwiedzający P W I K zobaczą, jaką drogę przebywa woda, zanim pocieknie z kranu, jakie podejmowane są działania i jak działają urządzenia, dzięki którym woda jest najwyższej jakości.
Po raz drugi zorganizowaliśmy taki dzień otwarty. Tym razem jest on związany z dziesięcioleciem Polski w Unii Europejskiej. Chcemy pokazać, co dzięki funduszom z Unii udało nam się osiągnąć na naszym terenie. W tym dniu udostępnimy szkołom, ale też i mieszkańcom obiekty oczyszczalni ścieków i ujęcia wody w Szczecinku, na którym się teraz znajdujemy. Wszyscy zainteresowani mogą ten obiekt bezpłatnie oczywiście odwiedzić. Zaplanowaliśmy szereg atrakcji. Na pewno będą czekały na mieszkańców upominki. To, co chcemy pokazać, to jest technologia wody, technologia oczyszczania ścieków. Chcemy pokazać, jak to się dzieje, że ta woda trafia do naszych kranów, jak dobrej jest jakości. Będzie można też oczywiście tej wody spróbować. Tutaj też na ujęciu wody zaprezentujemy dział eksploatacji sieci. On pokaże, jak możemy wykrywać wycieki, jak to robimy w, trasie, w czasie naszych codziennych działań. Zaprezentujemy też dział sprzedaży i marketingu, to co mieszkańców dotyczy, to jest zdalny odczyt wodomierzy. Wyjaśnimy wszystkie wątpliwości, można zadać szereg pytań. Będą osoby kompetentne, które tych odpowiedzi na te pytania udzielą. Natomiast na oczyszczalni ścieków zaprezentujemy zarówno obiekt oczyszczalni, czyli całą technologię, jak, jak, się dzieje, jak to się dzieje, że ścieki, które wpływają, są oczyszczone, tak wszystko wyjaśnimy. Pokażemy też nasze laboratorium badań wody i ścieków, które zostało w ostatnim czasie zmodernizowane. Jest to teraz nowoczesny, akredytowany obiekt. I na tym obiekcie będzie, myślę, najbardziej ciekawie, będzie można przeprowadzić doświadczenia. Koleżanki wytłumaczą, jakie badania są na bieżąco prowadzone, żeby potwierdzić dobrą jakość naszej wody.
To powiedzmy teraz, w jakich godzinach można was tutaj odwiedzać?
dziewiątego maja wpuszczamy mieszkańców na obiekt od godziny dziesiątej do czternastej. Ze względów organizacyjnych, ze względu na to, że musimy zabezpieczyć obiekty, prosimy, żeby wszyscy przychodzili o równych godzinach, czyli o godzinie dziesiątej, jedenastej, dwunastej, trzynastej i ostatnie wejście o godzinie czternastej.
Czy co, czyli co, aby zachęcić mieszkańców do odwiedzania waszego zakładu, warto tutaj przyjść?
Myślę, że warto przyjść, zobaczyć między innymi to właśnie, jak ta dobra nasza woda, którą w chwili obecnej promujemy, trafia do naszych kranów. No i co dzieje się na naszej oczyszczalni ścieków, która została zmodernizowana między innymi przy pomocy funduszy europejskich.
Motocykliści z Ole Carter Klubu wyprowadzili swoje maszyny z garaży i przygotowują się do sezonu. W sobotę zademonstrują mieszkańcom miasta ich siłę i lśniące niklem elementy.
Ole Carter w Szczecinku już trzeci rok ma swoją siedzibę. Co roku coraz więcej organizujemy imprez, uczestniczymy. W tym roku pierwszą taką oficjalną imprezą będzie dziesiątego maja dwa tysiące czternastego otwarcie sezonu motocyklowego. Rozpoczniemy mszą świętą w kościele Świętego Krzysztofa, gdzie poświęcone zostaną motocykle i msza będzie też dedykowana motocyklistom. Po tym chcemy, zaczyna się o godzinie trzynastej.
O której godzinie ta msza?
Po mszy chcemy przejechać, jak już tradycyjnie, ulicami miasta Szczecinka, pokazać się, że, że jesteśmy, no i pochwalić się tym, co, co mamy. Po paradzie tak zwanej przejedziemy do naszego domu klubowego na Świątkach, gdzie będziemy dalej świętowali otwarcie. To będzie dość interesujące w tym roku, dlatego że pierwszy raz będziemy wybierali motocykl roku w Szczecinku. Najlepiej zmieniony, gdzie włożono dużo serca, dużo emocji i z tego tytułu został przez burmistrza miasta ufundowany puchar, bardzo wyjątkowy, bardzo fajny i prestiżowy. Po tym oficjalnej jakby części zasiądziemy do grilla, do ogniska. Jeszcze raz powtórzę, dziesiątego maja o godzinie trzynastej w kościele Świętego Krzysztofa rozpoczynamy, a kiedy skończymy, czas i pogoda pokaże.
Koło wędkarskie Jesiotr w Szczecinku zaprasza na zawody spinningowe Szczupak dwa tysiące czternaście. Zawody zaplanowano na jeziorze Ciemino w niedzielę jedenastego maja.
jedenastego maja na jeziorze Cimino będą zawody Szczupak dwa tysiące czternaście. Zapisy można dokonać w siedzibie koła przy ulicy dziewiątego maja lub pod numerem telefonu pięćset cztery czterysta dwanaście zero osiemdziesiąt osiem. Wyjazd spod siedziby koła o godzinie szóstej zero zero. Spotykamy się na jeziorze Cimino, łowimy szczupaka.
I szczupaki, szczupaki będą.
Co jeszcze? Będą na pewno. Jezioro jest zarybiane.
A no właśnie, a przypomnijmy, jaki jest obecnie ten wymiar ochronny szczupaka.
Wymiar ochrony dla szczupaka jest pięćdziesiąt centymetrów.
Czyli pięćdziesiąt jeden.
Tak jest.
Można.
Można brać, ale nie polecam. Można wypuścić, złowić, sfotografować i wypuścić.
Z workiem pełnym medali wrócili młodzi pływacy z Miejskiego Klubu Pływackiego z zawodów w Świdwinie. Rozegrano tam szósty turniej pływacki imienia Zbigniewa Książka. W zawodach uczestniczyło pięć zespołów z Choszczna, Darłowa, Szczecinka, Wałcza i Świdwina. Szczecinecka drużyna liczyła dwudziestu jeden zawodników w wieku od sześciu do dwunastu lat. Zawodnicy ze Szczecinka zdobyli dwadzieścia siedem medali indywidualnie, w tym siedem złotych. Wielu poprawiło swoje rekordy życiowe. Z medalami wróciły także sztafety. Szczecineccy zawodnicy wyróżniali się nie tylko sportowo. Po raz pierwszy zaprezentowali jednolite stroje klubowe ufundowane przez sponsora.
Najbliższy czwartek, wyjątkowo o godzinie siedemnastej i wyjątkowo w auli Zespołu Szkół Społecznych odbędą się kolejne zajęcia Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Tematem spotkania będzie papiestwo i papieże ostatniego stulecia. Wzbogacony wieloma zdjęciami i innymi materiałami wykład na ten temat wygłosi doktor Paweł Stachowiak z Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu. Natomiast o godzinie jedenastej, również jutro, na Placu Wolności rozpocznie się jarmark twórczości osób niepełnosprawnych przygotowany przez Stowarzyszenie Atut. Jarmark potrwa do godziny szesnastej. I tą informacją kończymy dzisiejsze aktualności, a ja zapraszam Państwa na felieton Moim Zdaniem.